<laughs> Witajcie, moi drodzy. No uśmiecham się jak zawsze, bo w sumie lubię do was gadać. No lubię. Taki mam charakter, jestem gadatliwy. Co chciałem powiedzieć? Takie było pytanie, czy warto było wyjeżdżać. Czyli w sumie, czy żałuję chyba, nie? Chyba takie pytanie jest, żałuję, czy warto było, czy ta cała emigracja ma sens jakiś? Jakie jest uczucie? No, jak to podsumować wszystko? Wiecie, wtedy się trzeba zastanawiać, co by było, gdyby było. I to nie jest takie łatwe, żeby powiedzieć, ok, jakbym nie był tu, to tam by mi się udało, ale tam by było mi lepiej, albo gorzej, albo... No wiecie, to nie jest taka prosta odpowiedź, wiecie? To jest bardzo skomplikowana sprawa, bo tęsknoty na przykład za domem, za domem, czyli za Polską, za rodziną, za którą się zostawia, za tymi wszystkimi rzeczami, które mamy na co dzień, no, które nie doceniamy w pewnym sensie, póki mamy. No wiecie, tak jak Mickiewicz napisał. To trzeba stracić, żeby zrozumieć, ile to znaczy. No i teraz jest taki drugi aspekt tego, wiecie? Bo na przykład taki mój wyjazd, nie, jak już się zdecydowałem i wydawało mi się, że jestem w sumie taki, no troszkę, no nie, jakbym nie miał wyboru, jak miałem szansę, to był taki mój jedyny wybór. Tak mi się zdawało. Ja nie myślałem, że komunizm upadnie, nie myślałem, że się w Polsce zmieni. Nie myślałem, że będę mógł mieć swoje własne mieszkanie. Myślałem, że będę musiał z mamą zawsze mieszkać. Nie miałem takich szans finansowo i jakkolwiek. Nie wiedziałem, co będzie w życiu. Także taki mój wybór nie był, to nie trzeba było dużo myśleć, żeby to podjąć, tą decyzję, wiecie. No, czy było lepiej? No nie wiem. Nie wiem, ja myślę, że dałbym sobie radę wszędzie, tak jak każdy, no jak sobie dajesz radę, to wszędzie sobie dasz radę. Nie mogę powiedzieć, że tam było mi źle w Polsce przecież, no. No ale nie widziałem tej szansy, wiecie, nie widziałem tej przyszłości. Ja chciałem podróżować, ja chciałem widzieć świat. A zdawało mi się, że to jeszcze nie było Solidarności i te wszystkie wtedy, co były, czy ruchy studenckie, czy robotnicze, czy Ursus, czy wszystko jedno. No, obserwowałem to jako nastolatek i było stłuszone, wiecie, jakoś tak nie widziałem, że damy radę, że Polska wyjdzie, że no nie brałem w tym udziału. Mój tato zapłacił za to troszkę cenę, no bo on się udzielał i musiał, i pojechał, w końcu wyjechał i wiecie, żył, mieszka w Berlinie i tam umarł. Ale mnie osobiście, no nie powiem, żeby coś tam nie tak było. I czego? No szkoda, no. Do tej pory człowiek tęskni, wiecie, do tych smaków, do tych zapachów, do miasta, do Warszawy, do wszystkiego. No ale z drugiej strony, no nie wiem, tutaj trafiłem znowu na coś innego, wiecie, no mam rodzinę, jestem bardzo zadowolony z tego, jak to wyszło wszystko. Jak te dzieci wyrosły i jak te wnuki teraz rosną, wiecie, i to jest, no ważne jest, no jak ocenić? Powiedzcie sami.
No nie tak łatwo. Także nie patrzę, tak jak gdzieś napisałem w komentarzu, dlatego o tym mówię, nie patrzę w przeszłość i nie rozdrabniam tego, że mogłem wyjechać do innego kraju, bo miałem wybór, wiecie, bo wtedy był wybór, mogłem jechać do Południowej Afryki, mogłem jechać do Australii, mogłem jechać do Kanady, mogłem wyjechać do Stanów Zjednoczonych i takie chyba wybory były. I wiecie, że nie miałem pojęcia w takim wieku, co jest gdzie. Ja do szkoły chodziłem tych parę lat pod tym komunistycznym systemem, tam oni przecież nas niczego nie uczyli. To, co z książek i z filmów, to są bajki. To nie jest prawda i prawdziwe życie. A człowiek decyduje na takim czymś. No, całe życie. Nawet w Ameryce miałem wybór, do którego miasta chcę przyjechać. Ja nie miałem pojęcia ani rozeznania. Decydowałem, bo mi się zdawało, że w Nowym Jorku jest najwięcej pracy, a nie miałem pieniędzy. Potrzebowałem pracy. Chciałem do Nowego Jorku. Dobry wybór? <laughs> Pewnie nie. Jakbym pojechał do San Diego i była piękna pogoda, też bym tam znalazł pracę i żył. No ale wybrałem, tak, taki był wybór. Nie zastanawiam się w ogóle nad tym, wiecie. Nie myślę, że to był zły wybór, czy dobry był wybór. Szczęście to, wiecie, się ma po prostu w sobie, w środku. To wychodzi od nas. Albo jesteście szczęśliwi, albo nie. Jak nie umiecie być szczęśliwi z niczego, dosłownie z tych okruchów, co są i z tej ciężkiej pracy nawet, to nie będziecie szczęśliwi z niczym innym. W najlepszym miejscu, czy w najgorszym, czy w rodzinnym, czy za granicą. Bo to trzeba mieć, wiecie, ze środka wyciągnąć to zadowolenie z życia, z ludzi, z małych rzeczy, wiecie. Tak mi się wydaje, to mówię takie, wiecie, osobiste opinia, nie? Każdy tam inaczej odczuwa, niektórzy liczą takiego, miałem takiego jednego człowieka, zapytałem się go, bo po chorobie wrócił do pracy i się pytam, mówię, to tak z głupoty tak zagadałem go, mówię, jakbyś miał jedno życzenie do spełnienia, to co byś sobie wybrał? No byłem pewien, że powie zdrowie, bo tak ciężko chorował i ledwo wrócił schorowany. Wiecie, co powiedział? Chciałbym mieć taką kieszeń, z której bym mógł ciągle wyjmować dolary. I co mówię za to kupisz, za te dolary? Mówię, zdrowie kupisz? A ona to mówi, nie, ale niepotrzebne mi zdrowie bez pieniędzy. No. <laughs> Ja tylko mówię, powtarzam po kimś, nie? Różnie ludzie, każdy inaczej patrzy. Także no te moje wybory, nie wiem, czy są takimi wyborami, jakby ktoś inny zrobił. Nie wiem, czy byście chcieli, nie wiem, czy tak, wiesz, myślicie, no nie wiem. <laughs> Ale takie mam no, rozmyślenia, bo takie było pytanie akurat. I ktoś się zapytał i tak sobie roztrząsam, że właściwie nigdy nie roztrząsałem w tył, co by było, gdyby było i czy bym był szczęśliwszy, czy by było lepiej, czy tyle lat pod stanem wojennym na przykład. Na pewno bym się zaangażował. Ja byłem buntowniczy, jak nie wiem, to przecież nie ma mowy, żebym nie poszedł.
Taką naturę już zawsze miałem, że przeciwko. Tutaj też nie lubię, nigdy nie lubiłem tych z government, co rządzą państwem. Także tam też nie byłbym zadowolony, na pewno z niczym. No nie wiem, ale w sumie jestem zadowolony z życia i mi nie przeszkadza i potrafię to wszystko zamknąć, odrzucić na bok i znaleźć ten szczęście, ten kawałek dla siebie miejsca na ziemi i mieć tego kontaktu z jakimiś ludźmi, ze swoimi i z obcymi, z każdym jednym i odrzucić te plewy, wiecie, od ziarna. Bo to trzeba odrzucić, nie można się angażować z tymi ludźmi, co są negatywni, z tymi wszystkimi ludźmi, którzy na was wpływają źle, którzy was ciągną w jakieś ciemne ulice. A to bardzo łatwo. No. <laughs> Tak gadam, ale filozofem zostałem w jednej sekundzie. Ludzie, wybaczcie, <laughs> że się tak otwieram i że takie to... No i tak <clears throat> też myślę, taka pustka po odejściu mojej żony. Co mniejsza była pustka w Polsce, czy w Wiedniu, czy w Ameryce Południowej. No, wiecie, to jest przeżycie i wsparcie jakie jest, takie jest, czy z daleka, czy z bliska i kogo macie, to macie, wiecie, i musicie być silni. No, tak jak, no staram się. <laughs> Już, wystarczy. No, rozgadałem się na takie tematy. Jak chcecie, to mówię, zagadujcie, to ja z chęcią się uzewnętrznię i powiem to, co u mnie nie w duszy piszczy, bo to jest moje. Ale to jak mówię, no takie miałem zaszczepione od małego, od tych książek, od tego wszystkiego, że chciałem podróżować, że chciałem zobaczyć świat i kraje, i góry, i morza, i wszystko. I myślałem, że nie wyjadę nigdy i że nic nie zobaczę. No. A, tyle. <laughs> Wystarczy. Do następnego razu. Ciao, bambinos. Trzymajcie się zdrowo.